Witam was serdecznie. Okej, jesteśmy w stacji metra i szukamy króla szczurów. Ciekawy, król szczurów. Taki jak w, w wojowniczy żółwy ninja? <laughs> Na to, że ten dupek mało to nie uznał, że nie żyjesz. Wiesz, co z tego wynika dla ciebie? Dwie rzeczy. Po pierwsze, z pewnością jesteś duchem, a po drugie, jebanym przestępcą. Ups, ktoś tu ma kiepskie widoki na przyszłość. Faktycznie kiepskie, ale powiedzmy, że twoje zeznania cię potwierdzają i że, is że istotnie nie byłeś świadomy zamieszania w to wszystkie. To wszystko. <laughs> Jezus. Czy kiedykolwiek przyszło ci do głowy, że zostałeś w to wrobiony, wykorzystywany? Czy możliwe, że ten szef stał za wszystkim? No tego szefa to z przyjemnością zobaczył w pomarańczowym więziowym wi widzian, a wdzianku. <laughs> Amen. Wiesz co? Jeżeli nasz duszek mówi prawdę, może się tego doczekamy. Tak wszyscy czej, nawet ty, duchu, i to z właściwej strony krat. Dobrze, dajemy. Król szczurów, słyszałem już tę ksywkę, ale nic poza tym. W komputerze mojego Toniego znalazłem tylko tą nazwę i ogólne położenie. Jesteśmy blisko, ale musimy wyciągnąć szczegóły od każdego bozosa, którego uda się nam pokonać. Naś na tym do dzieła. On ma tarczę. Tarczę pochłania obrażenie zadawanie wrogom. Można je zniszczyć kilkoma uderzeniami. Aj! Aj! Okej.
Nóż. Babyface? Żywy i znowu w grze. Ale po przeciwnej stronie barykady, co? Samą porę. W mieście wrze. Co, nie poznajesz mnie? To ja, Dex. Ledwie wczoraj byliśmy dzieciakami w służbie gościa na górze. Owszem, pomnialiśmy przestępcę, ale patrząc całościowo nikomu nie zrobiliśmy krzywdy. Nawet z, z nami miasto jutra było dobrym miejscem do życia. Stąd wzięła się nazwa Postęp w postępie. Ale potem szefowi odbiło przez wybujanie ambicje. Z perspektywy czasu widzę, że działasz na rzecz miasta. Powodzenia, stary przyjacielu. Podczas podróży natkniesz osoby, z którymi możesz rozmawiać, aby dowiedzieć się więcej na temat świata i twojej przeszłości. Dobrze, dzięki. Mamy pierwszego zioma. Ło! Baby, co nie, nie wiem, o kim ty mówisz. Zgrywaj debila, słyszałem, że gadałeś o królu szczurów. Powiedziałeś, że spuścisz go do kanałów. W ogóle wiesz, że był tam na dole, skoro nie nazywa się Babyface, co? Nie, mówiłem, że grabie liście wrzucą je do kanalizacji przed moim domem. O kurde. Może nie sobie, ale z tymi lisiami to jest karalne. O kurde. Chore skurwysyny, zabijam niewinnych ludzi, gdzie popadnie, wiesz co by zrobić. Bez litości. Aha. Okej. Tak mi smak, przynajmniej wiemy, że król szczurów jest w kanałach. To zbyt oczywiste, co? Na pewno o tym wspomniemy, kiedy będziemy mu zrzucać koronę z głowy. Nie da się zwieść, prawie każdy w tym mieście jest w kieszeni szefa, nawet ochrona. Dobrze, nawet ochrona. O kurde.
Okej. Ochronę. Przeciwnik mogą wykonać specjalne uderzenie tarczą, które może powalić na ziemię zarówno wrogów, jak i sojuszników. Zdaje się, że bozosi nie złapali. Skorzystamy z tego zamiesz- zamieszenia. Proszę. Gdzie nie trzeba Zosi. Gość na górze nie byłby za szczęśliwy. Jeśli kto nas przysłał, zjeżdżaj stąd, ale już! Nie będziesz mi tu rozkazywać. Chłopaki, rozebrać tych intruzów do naga i przeszukać. Nawet w dupsku na pewno. A. Mamy wszystkich? Mamy wszystkich. Poczekaj, mogę nam znaleźć drogę do kanałów, ale będziemy musieli trochę zmienić kurs. Zahaczając o tą łazienkę. Może krótka przerwa na jedynkę? O, spoko. O, poziom ukończony. Teraz już mi to już lepiej szło. C minus, niech będzie. No wynik może słabszy, bo ja wszystko czytam też, więc... Okej. Kontynuuj. Co to było? Pokonać siedem przeciwników za pomocą broni palnej. Nie zabiłem siedem siedmiu? Dostać się do toalety w mniej niż sto osiemdziesiąt sekund. Przerzuć następną liczbę wrogów przez barierkę. No spoko. Ym... Tutaj mamy zaś jeden punkt. Kopanie dużych przedmiotów. Musi ukończyć przynajmniej dziesięć pozycji, aby odblokować tę umiejętność. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć mamy. Dobrze. Okej. No to na tym zakończę też ten odcinek. Stacja metra ogarnięty. Następny będzie toaleta. <laughs> To trzymajcie się i do zobaczenia.